Witam kochani. Tak łatwiej mi jest nagrać po prostu film, niż odpowiadać na poszczególne komentarze. Dziękuję serdecznie za każdy komentarz. Dziękuję tutaj pani Daruni i dziękuję Dariołka za interwencję taką w postaci komentarzy pod filmem, gdzie było widać właśnie tego malutkiego gołąbka, że on sobie nie poradzi. No i faktycznie, i teraz tak, jak przyszłam z pracy, on dostał, y, dostał elektrolity do dzióbka, takie w proszku. Y, dostał y, witaminę B jeden, B dwanaście, y, multivitaminę. Y, popijał sobie wody. Y, dostał takie, y, kupiłam kiedyś y, od y, pan ma gołąbki papugi, gołębie ozdobne, i mówił, że to też stosuje się właśnie do karmienia młodych gołąbków. To jest taki proszek jajeczny, że tak on to tak nazwał. <clears throat> No i ten proszek troszeczkę ciepłej wody się rozrabia i ja do tego dodałam, dodałam do tego no troszeczkę, jeszcze tutaj miałam kurki naturki od pani Daruni i jeszcze miałam y, y, rzepak, trochę tego rzepaku, to wymieszane y, i gołąbeczka nakarmiłam. Ale no ja nie wiem, co to będzie. On niby podniósł tam jeden, jedno, dwa ziarko. No teraz to jest śpiący, na pewno chce spać i mieć spokój. No, jestem tak załamana i zaraz wytłumaczę. Jestem tu podłamana sytuacją. Muszę się z nią sama tutaj jakoś ob, ob, no, oswoić, bo ten drugi gołąbek, no niestety, ale ma wyraźne oznaki P M W. Gołąbeczek gruszek jeden, no ma już takie wyraźne oznaki P M W. Nie wiem, czy tu będzie widać, czy on tutaj po prostu, mam jeszcze dalsze części filmiku, filmiku wcześniej, to może dokleję, zobaczę. Już tak wyraźnie nie może trafić w ziarno. No leję cały czas. Ja się tak cieszyłam, bo on dzisiaj zagadał. Wczoraj dostał jedną czwartą, taką maleńką dawkę antybiotyku. No bo nie powiedziane, że przy po prostu P M W nie ma jeszcze jakichś innych chorób. I oba te gołąbeczki młode są z tego stada, z którego był też Natik.
I ja tak się sobie myślę, czy może rodzice ich no, też się rozchorowali, czy, czy, czy nie ma ich, czy no bo takie młode gołąbki to przeważnie są jeszcze karmione przez rodziców i to właśnie też jest taki dylemat, czy zabierać takiego gołąbka, bo no nie ma nic lepszego niż pokarm od rodziców, ale tutaj sytuacja jest taka, jaka jest, że gołąbki yy, chudzinki, no z problemami. No ten teraz te, ma te oznaki tego P M W. Ja y, rozmawiałam z Natalką kiedyś, jak tutaj przyjechała pierwszy raz, się poznałyśmy. Y, ona tam ratuje gołąbki, y, tam gdzie mieszka, y, nie w Polsce. No to y, oni tam niby wypuszczają po przeleczeniu P M W, ona daje znaczniki tym gołąbkom i po prostu, no, żeby patrzeć, jak ta odporność i tak dalej. No i teraz ja tu jestem w ogóle w kropce, bo myślę, no tak, no skoro ten, ten, ten ma tą chorobę i tamten może mieć i akurat tutaj nie widać, zaraz dostanie, tutaj chciałam skonsultować, ale jeszcze nie mam odpowiedzi, czy podać mu jeszcze ten antybiotyk, czy już zaprzestać, tylko wczoraj dostał antybiotyk. I tam był komentarz, że to może być ten żółty guzek. No nie, no w dzióbku czyściutko. To nie wygląda, żeby miał ten żółty guzek, ale no ten antybiotyk, który dostaje, to jest, ma szerokie spektrum działania, więc podlecza tam i inne rzeczy. Ale no właśnie to P M W atakuje nerki, atakuje no, układ nerwowy gołąbka. Moje dziewczyny trochę zaniedbane, Zosia i Targusia. No, na szczęście one sobie same radzą, więc tylko woda i, i ziarno i w ogóle już tam do nich się nie... Po prostu no taka szczególne środki ostrożności i izolacja. No i tak ciężko właśnie przekazywać takie wiadomości i chciałabym zawsze dobre wiadomości przekazywać. No tutaj ja nic więcej nie mogę zrobić niż podawać witaminki gołąbkom, niż podawać elektrolity, w ogóle tu do dzióbka jedzenie, no bo ten już dzisiaj pewnie też, jak już nie trafia w ziarka, to za bardzo sobie nie pojadł. No śpiące gołąbki, bo to dla nich to jest późna pora, no gołębie już śpią w zasadzie, no ale tu widać Zosia, Targusia są aktywne, czyszczą sobie piórka, więc to nie jest, że to taka pora i trzeba spać.
Młode gołąbki, szkoda ich, bo to dopiero przyszły na świat. Nie wiem, co dalej. Jeżeli będzie cośkolwiek wiadomo, co dalej, czy jakiś postęp w leczeniu, czy... No różnie, to u młodych gołąbków to nieraz tak szybko postępuje choroba, że to <clears throat> no rano się odzywał, jeszcze tak ładnie piszczał ten Grusio jeden, a już teraz o, no, no siedzi taki markotny. I przed chwilą też taki był jeszcze, jeszcze w miarę, bo ja tutaj, tutaj mu wodę zmieniałam, to się ożywił. A teraz śpiący gołąbeczek. No i to myślę, że dopiero wrzucę jakiś filmik, czy odezwę się, jak będzie cokolwiek wiadomo o gołąbkach. No tak, to nie jest taka choroba, że to dwa, trzy dni i będzie poprawa, bo to przeważnie to jest znaczne pogorszenie na początku. Objawy są no nieraz bardzo, bardzo takie ciężkie. A y, zobaczymy. Y, no tutaj gołąbek, on już jest, nie wiem, od, jak tylko tutaj się znalazł, tak od razu miał podawaną witaminę i B jeden, i B dwanaście. Profilaktycznie, bo wiedziałam, że on właśnie z tego statka pochodzi, więc no tak. No niektórych rzeczy nie da się po prostu przeskoczyć. Człowiek stara się pomóc i liczy się to, że gołąbeczek jeszcze tak jest, pozna to ludzkie serce. Wasze też serca, komentarze i, i wiadomo, że dobrze życzycie gołąbkom, kochani. No, ale nieraz to no niestety <clears throat> nic nie wystarczy, no bo choroby są silniejsze. No zobaczymy, tutaj nic nie, nie mogę powiedzieć, nic przesądzić, nie mam też takiego doświadczenia w ogóle. Kręćka, nigdy z kręćkiem gołąbek, no jak był, to zawsze go gdzieś tam dalej prze, przekazywałam. No i to by było na tyle. Życzę wszystkim zdrowia i, i takiego no, pomyślności. Dziękuję za, za komentarze, dziękuję za takie wsparcie. To jest duże, jak ktoś napisze komentarz i człowiek się tak naprawdę inaczej czuje, bo nieraz zostaje sam z tym wszystkim, że no chce pomóc takiemu bidokowi, a później no, no, no jak się nie da, nie da rady, no to, no to też może to być różnie. No, no, no to tak właśnie on tak wygląda jak mniej więcej tak normalny gołąbeczek, ale pani Darunia dobrze mówiła. On tak patrzył, jak ja zdejmowałam klatkę, to tak do góry patrzył. To jednak nie ciekawość, tylko już jakieś tam mm, takie pierwsze objawy, oznaki. I może tu dogram jeszcze trochę, no zobaczę. Przejrzę, zobaczę, zobaczę, czy to jeszcze dograć cośkolwiek. Mm.
Piszczeć piszczy pidulek, bo ja tu chciałam mu tu tabletkę jeszcze dać. Tak. I piszcze, piszczyk. I nawet chciał mnie udziobać. No to by wskazywało, że o, dziobie, o, dziobie malu, o, nie może właśnie trafić tą głową. To już nie będę dogrywać, to już tu widać. To już tu widać, o. Jak on biedny reaguje. Cio tam maluszka. No. Dziubulek mały. No zaraz dostanie jeszcze witaminki, takie multiwitaminy. Myślę, że ten antybiotyk mu tutaj trochę pomógł, bo on po prostu i się odzywa i już reaguje i... A tak to zupełnie taki, no zupełnie bez życia był. No zobaczymy, przecież to P M W jakby przeszedł nawet, no to... No zobaczymy, co to będzie. No to nigdy nic nie wiadomo z góry, na pewno nigdy nic nie wiadomo. Nieraz miałam przypadki, że gołąbeczek tak się dobrze czuł, że no nic nie wskazywało, że tam będzie jakieś takie szybkie pogorszenie zdrowia, stanu zdrowia. No ale to no teraz już widać. Już miałam dograć z tego, wcześniej zrobiłam filmik, ale też tak, no to jeszcze poszłam do apteki, a to to. No. No i takie momenty, że no zdrowy gołąbek, a za moment o, widać właśnie, co tu się dzieje. No i takie dwie wiadomości, nie wiem sama jakie. Tu Grusio, ten pierwszy, ma takie po prostu ruchy, jakby to był początek P M W, jakby to był jednak początek kręćka. To jest właśnie z tego statka, tam gdzie, gdzie ten natik był z kręćkiem. Ładnie już wygląda gołąbeczek, bo wiadomo, że się podżywił i pije wodę i tak dalej, ale tutaj to tak, tak wygląda, tak to wskazuje, że, że to y, może być właśnie P M W. No i najprawdopodobniej będzie. No ja tu nic więcej nie mogę zrobić, oprócz podawania mu witamin. Dostał antybiotyk, więc tutaj jeszcze muszę s-, y, y, skonsultować, czy nadal mu dawać ten antybiotyk, jak on tutaj już takie objawy kręćka. No i tak właśnie to jest taka trudność w ratowaniu tych gołąbków. Nigdy nie wiadomo, czy zabrać malucha od rodziców, czy no, hmm, rzuca tymi ziarkami, to muszę go jeszcze po prostu więcej odizolować. Już nawet tak myślałam, że tylko u mnie z kupywaniem takich różnych rzeczy dla większej ilości gołąbków to jest, no, raczej u mnie gołąbeczki są i po prostu na chwilę te, tylko, że tak powiem.
No.